Od 8 do 22 września potrwa akcja Szafowanie dla Bartusia.
We wszystkich placówkach MOK-u, w szkołach podstawowych i w przedszkolach można przynosić różnego rodzaju ubrania, które nadają się jeszcze do użytku, koce, pościele, pluszaki, buty, wszystkiego rodzaju tekstylia.
Szkoły i przedszkola przygotowują specjalne miejsca, by mieszkańcy mogli łatwo zostawić rzeczy.
Wnęka się znajduje przy wejściu głównym, żeby rodzic nie musiał daleko szukać, ani żeby też nie robić kłopotu tym właśnie, którzy chcą się podzielić tymi darami. No i oczywiście mamy dodatkowe pomieszczenia, w których będziemy od razu sprawdzać te rzeczy, przeglądać i oddawać już do wywiezienia.
Worki z tekstyliami można zostawiać także w filiach Mysłowickiego Ośrodka Kultury.
Bardzo prosimy o przywożenie rzeczy w workach wypełnione do 3/4. Ważne, żeby to były rzeczy do użytku jeszcze, czyste, wyprane.
Szafowanie to tylko jedna z wielu akcji pomocy dla chłopca. Choćby w miniony weekend odbył się festyn na Wesołej, a już jutro motocykliści z Wilczej Watahy pojawią się na mysłowickim rynku, by wesprzeć walkę Bartusia z dystrofią mięśniową Duchenne'a. Zbiórka prowadzona jest także na portalu Się Pomaga.